Miniserial Adolescencja stał się jednym z najlepszych produktów Netflixa w tym roku. Jednak niewielu wie, że produkcja ukryła wiele interesujących sekretów w odcinkach. Niektóre z nich są naprawdę zaskakujące. O tym właśnie dziś porozmawiamy. Dziś w Charlietales pokażę wam ciekawostki i sekrety serialu Adolescencja. Gotowi? Zaczynajmy. W odcinku pierwszym, kiedy policjanci aresztują Jamiego w jego pokoju, możemy zauważyć coś interesującego. Chłopiec rozkłada ręce i za jego prawą dłonią widać dziwny biały kształt. Tapeta na ścianie jest rozdarta, a ta dziura ma kształt noża. Dokładnie taki sam nóż znajduje się w ręce Jamiego. Przypomnijmy, że Jamie jest oskarżony o dźgnięcie swojej koleżanki z klasy, Katie, i zrobił to nożem. Serial wykorzystuje język wizualny, aby od samego początku dać nam do zrozumienia, że Jamie jest winny. W rzeczywistości, dzięki nagraniu policyjnemu, wiemy, że Jamie użył prawej ręki, aby zaatakować Katie. I to właśnie w tej samej ręce widzimy nóż w jego pokoju. To jest kino, moi drodzy. W poprzedniej ciekawostce mówiłem o tym, jak w pokoju Jamiego znajduje się przedstawienie noża zbrodni. Jednak w finale serialu możemy zobaczyć ten nóż ponownie. W scenie, w której ojciec Jamiego zaczyna płakać, możemy dostrzec, jak na krótką chwilę nóż wbija się w jego plecy. To potężny symbolizm. W tej scenie ojciec Jamiego w końcu akceptuje, że jego syn stał się potworem, a ten ból go niszczy. Dlatego scena symbolicznie pokazuje, jak nóż wbija się w jego plecy. Jamie zniszczył swojego własnego ojca swoim przestępstwem. Ten nóż odebrał życie Katie, ale także życie rodziny Jamiego. Na początku odcinka trzeciego psycholożka oferuje Jamiemu połowę kanapki z serem i ogórkami. W tej sytuacji Jamie mówi, że nienawidzi ogórków. Ten szczegół może wydawać się mało istotny, ale w rzeczywistości ma głębokie znaczenie. Psycholożka daje Jamiemu kanapkę z niechcianym składnikiem, aby ocenić jego reakcję. Jeśli po prostu ją zaakceptuje bez narzekania, może to wskazywać, że ma historię poczucia bezsilności i jest przyzwyczajony do znoszenia rzeczy, które mu się nie podobają. Z drugiej strony, jeśli odrzuci kanapkę, oznaczałoby to, że czuje potrzebę bycia buntowniczym i kontrolowania sytuacji. W serialu Jamie zareagował pasywnie na tę sytuację, przyjął kanapkę, a nawet ugryzł ją. Może to sugerować, że Jamie jest przyzwyczajony do bycia uprzejmym i udawania, że nic go nie drażni. Jednak kiedy czuje się pod presją, ta maska opada i wybucha on gwałtownie. Jamiego gra 15-letni brytyjski aktor Owen Cooper. Niewielu jednak wie, że ten serial to jego pierwszy projekt aktorski. Zanim trafił na Netflixa, Owen Cooper nie miał żadnego doświadczenia w profesjonalnym aktorstwie. Nigdy wcześniej nie brał udziału w serialu, filmie, ani nawet w sztuce teatralnej. Ale jak trafił do Netflixa? Historia jest niesamowita. Kilka miesięcy przed rozpoczęciem produkcji serialu, nastolatek zaczął uczęszczać na lekcje aktorstwa w Manchesterze. Dzięki tym zajęciom trafił do agencji, która zaprowadziła go na casting do Netflixa.
Choć wydaje się to niemożliwe, chłopak pokonał innych nastolatków, którzy mieli już doświadczenie w branży. Reżyser serialu, Philip Barantini, powiedział, że wybór Coopera był również związany z chęcią obsadzenia nieznanego aktora w tej roli. Dzięki temu można było stworzyć bardziej realistyczną atmosferę w serialu. Ta ciekawostka łączy się z poprzednią. Produkcja serialu potwierdziła, że pierwszym nagranym odcinkiem był odcinek trzeci, w którym Jamie prowadzi godzinną rozmowę ze swoją psycholożką. Według Netflixa ten odcinek był pierwszym momentem, w którym Owen Cooper kiedykolwiek wystąpił w produkcji. To niesamowite, ponieważ jego występ w tym odcinku został pochwalony zarówno przez media, jak i fanów. Mając ten kontekst, śmiem twierdzić, że Owen Cooper to mały cud aktorstwa. Ma naturalny talent. Niewielu wie, że twórcą serialu jest Stephen Graham, który jednocześnie wcielił się w rolę ojca Jamiego. Według niego pomysł na serial narodził się pewnego dnia, gdy czytał gazetę. Przeczytał tam o przypadku chłopca, który dźgnął nożem swoją koleżankę ze szkoły. Po krótkim dochodzeniu zdał sobie sprawę, że w jego kraju było wiele podobnych zbrodni. To przerażające odkrycie skłoniło go do zastanowienia się, co sprawia, że nastolatek dopuszcza się tak strasznego czynu. Dlatego napisał serial, próbując odpowiedzieć na te pytania. Właśnie dlatego serial nie skupia się na rozwiązaniu zagadki kryminalnej, ale na wyjaśnieniu, dlaczego dobry chłopiec może popełnić tak przerażający czyn. Serial rozpoczął się od aresztowania Jamiego w jego własnym pokoju i wszystko zakończyło się w tym samym miejscu, z ojcem Jamiego, w tym pokoju. Według reżysera serialu miało to bardzo konkretny cel. Ten pokój reprezentuje wszystko, co ważne w serialu. Znajdują się tutaj wszystkie przedmioty, które należały do Jamiego, gdy był jeszcze niewinnym dzieckiem. Ale w tym pokoju Jamie również zetknął się z mrocznymi ideami z internetu. I to te idee doprowadziły go do zabójstwa Katie. Rodzice Jamiego mówili, że wielokrotnie widzieli go przy komputerze do późnej nocy. To właśnie w tym pokoju Jamie stał się potworem, który ostatecznie zaatakował Katie. Dlatego ten pokój jest tak ważny. Reprezentuje wszystko, czym był Jamie, a także to, w co się przemienił. Kiedy kończy się ostatni odcinek, możemy zobaczyć ojca Jamiego płaczącego, a w tle słychać bardzo smutną piosenkę. Nosi ona tytuł Przez oczy dziecka i opowiada o osobie, która tęskni za czasami, gdy była dzieckiem i postrzegała życie jako słodkie i szczęśliwe.
Times you need to see her smile.
W zasadzie piosenka opowiada historię Jamiego, który już nie widzi świata oczami dziecka, lecz stał się potworem. To smutna piosenka, która doskonale oddaje tematykę serialu. Uzupełniając poprzednią ciekawostkę, piosenkę, którą słyszymy na końcu serialu, śpiewa ktoś bardzo wyjątkowy. Według reżysera serialu głos należy do aktorki, która wciela się w rolę Katie. Ta dziewczynka była ofiarą Jamiego i pojawiła się na ekranie tylko przez chwilę. Jednak reżyser chciał umieścić jej głos w piosence, aby pokazać, że wciąż jest obecna w historii.
Każdy odcinek serialu został nagrany w jednym nieprzerwanym ujęciu. Oznacza to, że kamera nigdy nie przestawała nagrywać od początku do końca każdego odcinka. Aby osiągnąć ten niesamowity efekt, produkcja zastosowała bardzo interesujące triki. Używano tylko jednej kamery, ale była ona stale przekazywana z rąk do rąk. Wielu operatorów kamer zmieniało się w zależności od potrzeb danej sceny. Na przykład tutaj widzimy kamerę poruszającą się na wózku produkcyjnym, ale później przejmuje ją standardowy operator, który kręci ujęcia wewnątrz domu Millerów. Dzięki temu udało się nagrać cały odcinek w jednym ujęciu. W drugim odcinku, pod koniec, mamy imponującą scenę, w której kamera wylatuje w powietrze i ląduje kilka przecznic dalej. To nie jest CGI. Aby osiągnąć ten efekt, najpierw nagrano cały odcinek zwykłą kamerą ustawioną na ziemi, ale gdy dotarli do końca, ekipa szybko zamontowała kamerę na dronie, aby wykonać ujęcie z powietrza. I to właśnie ten dron miał za zadanie przenieść kamerę do nowej lokalizacji. Wszystko to odbyło się bez cięcia ujęcia. Serial miał imponującą stronę techniczną. W ostatnim odcinku Jamie dzwoni do swoich rodziców i mówi im, że zmieni swoje oświadczenie z niewinnego na winnego. Ten moment kompletnie załamuje jego ojca. Reżyser serialu w wywiadach wyjaśnił, dlaczego ten moment jest tak ważny. Według jego słów Jamie jest jak chory członek rodziny podłączony do aparatury podtrzymującej życie. Mijały miesiące, a najtrudniejszym momentem dla rodziny było zaakceptowanie, że już się nie poprawi i że muszą go odłączyć. To właśnie spotkało rodzinę Jamiego. Ojciec od pierwszego odcinka wiedział, że Jamie jest winny, ale mimo to 13 miesięcy później wciąż wierzył, że istnieje nadzieja na jego niewinność. Ta nadzieja znika, gdy Jamie mówi, że przyznaje się do winy. W tym momencie ojciec w końcu akceptuje rzeczywistość i żegna się z Jamiem. Żegna się z niewinną wersją swojego syna. Reżyser uchwycił to uczucie w rozmowie telefonicznej. Aktor Stephen Graham osiągnął niesamowity poziom gry aktorskiej w ostatniej scenie serialu. Ale aby osiągnąć ten poziom emocji, reżyser pomógł mu za pomocą bardzo specjalnej sztuczki. Członkowie ekipy produkcyjnej wydrukowali szczęśliwe zdjęcia Stevena z jego prawdziwą rodziną i przykleili je w szafie Jamiego. Zrobili to w tajemnicy. Dodatkowo zostawili mu notatkę z napisem: Kochamy cię. Jesteśmy z ciebie dumni. Tego zdjęcia i wiadomości widzowie nie mogli zobaczyć, ale aktor zauważył je w tym momencie, gdy spojrzał w prawo. Ta niespodzianka była dla Stevena bardzo wzruszająca i pomogła mu wyrazić emocje w bardziej realistyczny sposób. Według reżysera przedtem nagrali tę scenę dwa razy i w obu przypadkach wypadła bardzo dobrze, ale za trzecim razem zastosowali trik ze zdjęciami i uzyskali jeszcze bardziej realistyczny i surowy efekt. Aktor mógł wyobrazić sobie swoją własną rodzinę, przeżywającą dramat postaci. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.